Serwus, z tej strony Malinowy Nos. Domowe trunki to nie wszystko. Jakieś przekąski czy sałatki też by się przydały, także dziś będziemy robić sałatkę szwedzką. Sałatka ta jest rewelacyjna, robię ją co roku już od dłuższego czasu. Także jeżeli macie ogóry, a nie robiliście jeszcze takiej sałatki, to gorąco i serdecznie polecam. Do przygotowania sałatki będziemy potrzebować około 8 kg ogórków gruntowych. Mogą być te ogórki większe i takie będziemy kroić w plasterki. 2 kg cebuli, 2 kg papryki. Ja używam czerwonej tylko i wyłącznie. Następnie około 750 ml octu, kilogram cukru, około 30 g dwie saszetki gorczycy, 2/3 szklanki soli i 2 opakowania kurkumy mielonej. Ogórki myjemy, ja zazwyczaj odcinam końcówki, więc będę odcinał końcówki i kroimy, czy to nożem, czy jakąś szatkownicą w plasterki. Paprykę też myjemy, kroimy w cienkie paseczki, cebulę obieramy i kroimy w talarki. I to wszystko ląduje do gara, do którego później będziemy robić zalewę i to będziemy gotować. To jest już moje trzecie podejście do tej sałatki w tym miesiącu. W piwnicy mam już około 70 słoików, ale jak to mówią, od przybytku głowa nie boli, także ile by nie było, na pewno się zje w zimę. W poprzednich partiach ogórki i paprykę kroiłem nożem i zajmuje to dość dużo czasu, bo te ogórki pokroić w plastry to jednak jest trochę zachodu i czasu. Dlatego przywiozłem szatkownicę i tą partię zrobię szatkownicą. Tak sałatka będzie przepyszna, a zrobiłem dużo szybciej. Także tutaj mamy wybór, jak te warzywa chcemy przygotować. Także idę po wodę i zabieram się do pracy.
Ok, i w dużym garze mamy już warzywa wszystkie pokrojone, poćwiartowane, także to wymieszamy. Do tego teraz dodajemy składniki na zalewę. Zalewę możemy przygotować osobno, jak to woli, a możemy też wszystkie składniki bezpośrednio to wrzucić i przy gotowaniu wymieszać i wszystko będzie ok. Także dodajemy to, co mamy, czyli 2 opakowania gorczycy, kurkumy 2 opakowania mielonej. Naprawdę ta sałatka ogórkowa jest przepyszna. Przepyszna. 2/3 szklanki soli, kilogram cukru, może być ciut mniej, no 8 kilo, ale i 750 ml octu. Ok, i teraz to wszystko musimy wymieszać. Jeżeli chcecie zrobić mniejszą ilość, ja pod filmem postaram się podać dwa przepisy na te 8 kg ogórków i na połowę, czyli na 4 kg ogórków, bo jednak do takiej ilości trzeba mieć większy gar, ale takiej sałatki ile by nie było, to na pewno nie będzie za mało, to was zapewniam. Jest przepyszna. Część zjem, część rozdam znajomym, rodzinie, ale jest naprawdę super. Także mieszamy to dokładnie i wstawiamy taki gar na ogień. Zagotowywujemy i od zagotowania gotujemy 15 minut. I tak przygotowaną sałatkę ciepłą, jeszcze gorącą, będziemy wlewać do słoików i zakręcać po to, żeby te słoiki nam się już zapasteryzowały taką ciepłą sałatką. Nie trzeba wtedy w garku dodatkowo pasteryzować tej sałatki. Naprawdę super opcja. Ja tak robię już co roku i nie zdarzyło mi się, żeby mi się słoik z sałatką popsuł. Także jeżeli gorącą zalewę wlejemy, odwrócimy do góry nogami słoiki, to one nam się zapasteryzują i automatycznie będziemy mieli już gotowe słoiki do piwnicy na zimę czy do obiadu. Także wstawiam gar na gaz i gotujemy.
No i nasza sałatka ogórkowa jest już przygotowana. 20 słoi się wekuje, także tyle w tym filmiku. Polecam, naprawdę bardzo przepyszna sałatka. Robię ją co roku, także jest super. Także ciepłe ogórki mamy już w słoikach, jest super. Jeżeli chodzi o pasteryzację takich słoików, to nie ma takiej potrzeby. Ja corocznie nie pasteryzuję, tylko wlewam tą taką ciepłą zalewę z ogórkami. Zamykam, odstawiam, odwracam i one się pasteryzują same, także nie popsuł mi się żaden słoik. Jeżeli chcecie mieć pewność, możecie jeszcze w garku z wodą zapasteryzować te słoje, ale moim zdaniem nie ma takiej potrzeby. A tymczasem z Wami się żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Serwus!